Witam was w kolejnym odcinku z serii Hurtworld. Przypominam, że jest maraton. Jeżeli odcineczek wam się spodoba, nie zapomnijcie ocenić tego filmu. Zapraszam was do oglądania.
Koło mu przebiłem. Ej, ale tepajcie szybko. Bo to ten pomidorek i pisze, że będą go pikali.
Auto.
Dawaj, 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 szaman.
Drugie auto.
No.
Dobra, będzie walone.
Wyrzucę wyrzuciłem ceki.
Tylko amunicji nie mamy, tepajcie z amunicją.
Mam.
Tepajcie z amunicją. Oni go zabili.
Trzeba ten, iść tam i ich zabić.
Macie już? Plantujecie?
No jak tu czterech
Mhm.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
typa, pięciu.
Ej, typo.
Gdzie jest? Leży?
Dead.
Dawajcie, szybka akcja to będzie.
Chuj zajebali auto. Możemy chyba złożyć.
No, możemy. Dawajcie szybko. Będziemy to pikać zaraz.
Szybka akcja, szybka akcja.
Dobra, oni tylko po auta przyjechali, dawajcie. Pikajcie już.
No. Bierzcie po jednej.
I drzwiami, nie?
No.
Tylko, że nie mógł ten zamurować.
To ja już będę czekał po drugą, jak coś, z drugą.
Dawaj, wal szaman
No to szaman.
A, dwie wziąłeś, tak?
na drzwi.
Wiecie mnie.
Na drzwi, szaman.
Co?
Żeby macie psychę mnie
A nie lepiej.
Nie, na
pikać,
Na drzwi, na drzwi, na drzwi.
drzwi wal.
Mamy.
Patrzcie plecy.
to nie dojdziesz do jednej ścianki. Zapróbuję.
Nara.
Nie mogę. O co pika?
O, żelazo.
Bo zamurował patrz.
Ale przed nami.
A nie z góry, nie od góry, lepiej nie od góry?
Wal tu.
Essa.
Wal przed.
Zamurowane.
Tam nie wejdziemy.
Essa.
Fajnie, masz 13 lat i jeszcze robisz...
Kurde, czekaj,
Idę po cekę.
13 lat. A to nieźle, 13 lat.
Ile masz, 12?
Co jest? Można z ceko wychodzić?
Tutaj typo.
Słyszałeś to, gamer?
No, ale tu jest typ za krzemieniem.
Mam cekę na sobie, mam cekę na sobie.
Typ za krzemieniem.
Słyszałeś to, gamer, przed sekundą?
To twoja stara miała takiego dziurę.
Daj szybko z ten, ceką.
Ten kastrat do mnie synek powiedział.
Grocie.
Bo on mur...
Kasztan.
Ej, wal. Tutaj, bo.
Wale, wale, czekaj.
Tata tak nauczył mówić?
Wal.
Chyba coś nie poszło, byczku. Ha, na torku nie ma.
No chyba coś nie poszło.
Plec.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
O, MaeK, przyszedł. Siema, MaeK.
Zabił!
Ja swojego zabiłem, czy? Dobra, sorry, sorry, sorry.
Siema, MaeK, co tam?
Sorry wielkie.
Halo, MaeK. Odezwij się, MaeK, halo.
Pękło.
I co, piku?
Jeszcze jedna seka.
Ej, on tu jest. Dawać boosta, boosta robić na sobie.
Halo, MaeK, nie bij mnie, please, MaeK.
I trzeba tam...
Weź.
Jeszcze jedna, ty.
Weź zobacz tutaj. Ty możesz wskoczyć.
No, MaeK, weź mnie nie bij.
<laughs>
Kurde, twoje kanały oglądam, jak strasznie.
Czekaj, weź tak ustań. Uszatek, jeszcze.
Halo, we.
Ej, to powiedz mu.
Dobra, dawaj jeszcze jeden.
Skocz.
Nie bij.
Dawaj, wskakuj, wskakuj. Plecy patrz.
Proszę.
Stój.
Nie.
Zabudował, ja pierdzielę, za mało cek.
Żeby nie budował płotkami.
Pikają coś obok.
No.
Na hangarach, ej.
Chodźcie.
Dawajcie, jeszcze chłop biegnie jakiś bambik. Ale z pompą bambik.
To my to pikamy, czy co?
No pikamy, pikamy, tylko te papceki.
Pepuś.
Kto na lewo? A to ten gościu.
Kanga.
Amo do pompy, amo do pompy, amo do pompy, proszę.
Dawaj, szybko wytepuj, bo tu typek ciągnę i ten, i chce wyjść i zamurować.
No to biegnę już do ciebie, dawaj poceki, szaman.
Dawaj.
Ej, ty po lewo.
Słyszałem!
Ej, ty biegnie.
To jest ten kosa.
Dead.
To jest ten z V2 chyba, czy z V1 tam.
Nie wiem.
Cepy gamer.
Tepam już.
O, już go... On tu jest jeszcze?
Ej, ziomeczku!
No jest tam ten dzieciak.
Nie ma go, wytepał.
Wytypane już. To nie ma sensu chyba tego walić.
Nie ma opcji, ma tu odro.
On nie wytepał.
No jak nie wytepa, jak nie odzywa się, tak by się odezwał na, no
Jeszcze on fan.
No, nie no, wytepał.
wiesz, na moje słowa. Ziomeczku, chodź do ekipy.
Nie, nie, nie ma go, bo jak ja się rozpiłem, to widziałem.
To serio muszą być lagi, że to nic nie widać. Sprawdźcie, czy ten kosa nie leci jeszcze raz.
Leci już. Jest przy craftingu tam gdzie zawsze.
Czekaj szaman, czekaj szaman! Ryzykowne to, co zrobiłeś.
No, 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 przy takich lagach. O, pozabierane wszystko, ty, jeszcze...
No, wytepał.
Typo, typo.
Jeszcze to temu nie ma.
Dead. Zabił mnie drugi. Zbiera mnie. Kurtka mi spada.
To mam dwie CEKI, nie tu.
Ale on to...
Ale lagi.
Aż.
Tam właśnie z trzech.
Leżę.
Leżę cekami!
Nie zbiera, nie zbiera lutu. Zbiera teraz.
O, nieźle, 3 strzały dostał. 3 strzały dostał. Dobrze.
Śpi?
Zabił mnie.
Śpi.
<laughs>
Nice.
Zbierać ten lut i lota, bo mam te CEKI.
Pojedynek youtuberów.
Idę do Odro, zbieram luty i... Dobra, do Odro, bo przypał.
Wiadomo, który Jupiter lepszy.
2.
O, no, wiem gdzie jest.
3. 4.
5. Jeszcze mają memki, uciekaj stąd.
Więcej ich ma ja. Ja mam dwa ammo tylko.
Banik dla ciebie, morda.
Ja mam 10.
Banik dla ciebie.
Kogo?
Klapek, banik.
Ta?
Banik.
Bana mam, ty.
No jest ban.
Mhm.
Uuu.
Nawzajem chyba.
No.
A no wzajem, ja sobie pozbieram luty, żeby mieć coś na pasek.
A.
Zawsze ja i MaeK mamy wszędzie tak samo odro.
Weź postaw totem.
No jakoś dziwnie. Jakoś dziwnie on zawsze tutaj kurwa buduje.
Szaman tepaj.
Dobra.
Ty, a ta miejscówka, co kiedyś miałeś nagrane tam w skałach za kulą?
Kawałek postawić?
No, można sprawdzić, ale ciekawe, na ile by to zeszło. Zależy, jak zbudowali.
Ten ammo macie?
5 w pompie.
5 w plecaku.
No ja mam 0. A FMC mam też 0.
O kur...
Szaman. <laughs> Niezła akcja. <laughs>
Ale akcja była.
O, siema.
No nie, ja to samo.
On miał ammo, proszę mi dać.
Jest tam ktoś?
Te, uszaty.
Tam gdzie ta akcja?
Masz takie, szaman?
To mina.
Uuu.
Ej, maszyny zbierajcie, bo są pełne.
O kurwa, pełne maszynki.
Czekajcie, te jabłka zjem tylko na szybkości.
No się przyda maszynki, bo mało jest ten.
A ile macie cek?
Jedną na sobie i szaman idzie po drugą.
Gruby tepnie mnie tam.
A. Ale są cofki, ja nie mogę.
Grub cienko. Okej, tu jest baza. Czekaj, tu nie.
Szaman, jesteś już? Ja pikam na pierwsze drzwi.
A dobra, tu.
Albo ty pikaj na pierwsze drzwi.
Nie, tu, pa.
Espiasz. Boż.
Dajcie mu może zaplantować.
A zakład, że... Patrzcie teraz. Drzwi na dwie.
Nie.
Tak tylko ty umiesz.
Nawet ja tak nie umiem.
Lagi.
Ej.
O ja pierdolę.
O, mówiłem. Mówiłem, drzwi na dwie.
Nie.
<laughs>
A myślę, że ścianka nie poszła.
XD. XD.
Wyłączajcie maszynki, bo mniejsze lagi będą.
Mówiłem, szaman tylko tak umie.
Nie, to
Szaman, jak to jest pikać drzwi na dwie?
Jakie cień.
Nie zabierajcie ze skrzynek.
Na jedną.
Pierwsze drzwi nie poszły, jak piknąłeś pierwszą ściankę.
Totem.
Nie.
Potem totem, totem, ceka, ceka, to.
CKD to.
No, mówiłem.
Kurwa, Worth.
Gówno.
Okej, Worth. Gdzie to?
Ammo było.
Już dawno nie ma tego w skrzynkach. <laughs>
<laughs> Było i nie ma, Amba Fatima.
Nic nie było? Serio?
Ale tu jest zwierząt.
On to dobrze zbudował?
O.
Dobrze. Ej, a tu inna klita stała wcześniej. Coś.
Ała.
Na chuj.
Ile tu się skrzynek porespiło?
A to jest na jedną cekę chyba, nie?
Dawaj szybko, bo wytepa. Wsadź cekę.
No, dzik mnie wali.
Sadź.
Rozbudował. Ale lagi.
A tu więcej ich jest.
Nawzajem.
Zero. Zero ma.
Bierzcie ogar.
Jeszcze jeden.
Ustaw odrodzenie, euro.
Dobra,
Masz unik?
Ustaw.
a to ten był już.
O.
Debile.
Nice.
Oni mogli wyjechać autem.
No.
Mogą teraz.
Teraz mogą.
Jesteście tam.
Jak stąd kurwa wyjść, no? To tam.
Ja jestem przy tej bazie.
Weź ktoś się wytepaj po cekę.
I po totem najlepiej.
Totem, no.
Totem. Znaczy cekę, bo jeden tylko jest. Jeszcze na res.
Ale my nie mamy nic.
280 sekund.
On go przytepa zaraz.
Ej, kurwa się wyjebie zaraz.
MaeK, wytepaj po cekę.
Czekaj, home, gdzie jest? Wypadła?
Ja ramki buduj.
Jak tu ktoś jest w mainie, mógł tepać.
A mam, wiesz za ile mam TPK?
A.
230 sekund.
Do kogo tam tepać?
Grube.
Szaman.
Gruby.
Szaman gruby.
125, chuj.
30.
Ja idę budować.
Otwieraj, otwieraj.
Klep, klep, klep. Typ mnie zabił.
Dobra, na luzie.
Ale tu są lagi, nie?
No, <laughs> mnie zlagowało właśnie.
To jest dramat, nie? To jest dramat tutaj teraz grać.
On klepie znowu.
Cześć.
Jedzie B3, ucieka autem.
Wyjeżdża furą, chcę wyjechać z furą, chcę wyjechać z furą. Nie wyjedzie.
A to nie on, to nie on. To inny, inny.
9 sekund, 8.
To ile tu typa, ja nie wiem, co się dzieje.
Śpi, śpi.
Totem, totem.
Klapek tepaj.
Kosa tu jest.
Śpi.
Nice.
Co on tu robi?
Ja nie widzę totemu.
Kurwa, kolejny youtuber.
No nie ma, <laughs> bo sklepany.
A, no to bez lipy, no to już mamy wszystko.
Szaman tepaj szybko.
Totem, totem stawiacie.
To postawcie, ja zamykam.
Weź totem.
Ej, pokazać.
Nie mam jak, nie mam jak.
Skurwysyn mnie bije.
Na autach nic nie ma?
Patrz, gruby umiesz tak?
A przed bazą w lucie E. Michel otworzył.
No, otworzył.
Przyszli tu.
Leży.
Ja nie mam ammo. Uciekamy, chuj z tym.
Bierzcie każdy po furze i...
Tu jeszcze fura.
Dobra, ja też wezmę jedną, tylko muszę...
Palcie lotkę stąd.
Potem lota. Dobra, mam trzy fury, jest.
Uciekajcie, kosa z tyłu leci.
Uciekaj, z tyłu typ.
MaeK, uciekaj.
A niech leci.
Czekaj.
Gdzie mamy maina? Na zielonym?
Mhm.
No.
Nie mam mammo, dobra, biorę.
Ej, a ja mam kurwa...
Ja akurat mury buduję, tylko nie mam autorki od maina, żeby postawić.
Dawaj, szaman, bo ja nie mam mammo, nie mam mammo nic. Siadaj i...
A ja mam kurwa WH.
Albo bierz samochód.
Ja samo.
Już kończę. Tylko odjadę.
Plecy, plecy, plecy.
Easy.
Nice.
Pena.
Idź pomoc.
Podjadę, podjadę.
Czekaj.
Pomoc i wsadzasz 5 i dojedziesz.
Tepam za 5 sekund.
Wyjaśnisz?
Gamer takie mury starczą, nie?
Dwóch, jeszcze plecy, masz jeszcze jeden plecy, jeszcze jeden plecy.
Do kogo tam mogę tepać, kto nie jest w bazie?
Jeden.
Jeszcze drugi przy furze, przy furze.
Ale ścina w furze.
Mhm.
Szaman, tepnij, tepnij jak możesz.
Ale lagi.
Ale są ściny, no masakra.
Ej, jest ktoś tak, że stoi obok? Mogę tepnąć?
Osa, ale to on nie
A dzięki.
Kurwa!
od ekipy.
Nie dogadaliśmy.
Już jedź, uciekaj, uciekaj.
Czekaj. Zablokowałem go, drugi. Kosa nie da rady tutaj. Ej, macie, jesteście w furkach?
Aha.
Tak.
Szaman, tepnij mnie.
Możemy gonić tego, ja mam jechać za tym jednym.
Możesz do grubego tepać, jak chcesz. A gdzie jedziesz?
Jedź z tym jednym.
Na bambola, na hangary. Jadę za nim.
Szaman, tepa.
Nie. Mam.
Walnął w ścianę, walnął w ścianę.
Szaman, tepnij.
Jest przy wulkanie, przy wulkanie jest.
Tepa jeszcze raz.
Furę zostawił przy wulkanie.
Tepaj.
A to chyba nie ma sensu, że tam podjedziemy, nie zdążymy.
Nie no, to odpuszczamy, bo tu tłok się zrobił.
Ja tu jest.
Ja mam jeszcze jedną cekę jak coś.
Ja też mam jeszcze jedną.
Odro, odro.
Auto jedzie.
Ja.
A.
MaeK masz.
Jestem przyzwyczajony hamować.
A co, to po drzwiach czy co?
Pikaj, pikaj.
Czy tu od boku?
Od boku.
No to jest klita, nie?
Odro, to najważniejsze.
Tu masz... Akurat tu masz drzwi.
Czekaj, czekaj, bo coś krzywolca żem zrobił.
<laughs> Byle nie na dwie. Ale nie, no mamy drugą.
To szaman tylko umie, nie martw się.
Nie, mi też kiedyś tak poszło, wiecie? Macie ammo może do pompki?
Mam 3, a twoja kurtka leży w zrzutówce.
Ja mam. Łap.
Łap.
Ja pamiętam, jak dwójce waliłeś, gdzie była na kilka totemów.
To.
To był hit.
To.
MaeK.
Ale co?
Ale Worth.
O, ale
Na V2 jak waliłeś bazę na kilka totemów, a ona była taką motkiem do rozebrania.
Ja no pamiętam kiedyś waliłem baza, ona bez totemu była.
Tak.
Jeszcze tam druga jest klita.
Gdzie?
gdzie?
Na prawo, ale to nie ma sensu chyba takich, co?
Ja mam jedną cekę jeszcze.
Nie.
No to chodźcie na auto się ładujemy i szukamy. A jakiś totemik jest? Czy macie kit buduj?
Anon ma.
Ja użyłem.
Nie mam.
Jak nie miałeś 17 minut.
No musisz mieć.
Mówiłem, że mam godzinę i 17 minut, teraz mam godzinę równą.
A.
No ja użyłem niedawno.
No to tepnij się ktoś na homa.
Wnuczek tepaj z itemami.
Bo i tak ceki się chyba będą jeszcze potrzebne, co?
No, no, no.
On...
Poczekaj, się muszę zrzucić.
Jeszcze jedna ceka.
To kto tepa? Ja mam tepać?
Wnuczek jest w bazie.
Czekaj, ja już się tepam.
Dobra.
A w bazie nie
On ma shelterkę na mainie.
Kurwa, ale to jest ez do spikania.
ma ten. W bazie nie ma cek.
Czarny.
O kurwa. To ja się tepnę.
W bazie nie ma cek?
No nie.
No nie, w Odro nie ma.
Mainie jest.
Jest! W Odro są dwie. Jedna.
Gdzie?
I tu się totem zajmie, kurwa, i będzie odrodzeniówka. S.
Bierz wszystkie.
A jeszcze wyżej o troszkę? Tam wyżej, wyżej, czy...
Ja tu mam tylko totem.
Tepniemy.
Ja też to widzę.
Już.
Tą półkę pewnie.
Roman jesteś na
Szaman, idiota jebany.
No.
totemem.
O kurwa!
Ja
Ale lagi tu są, lagi to jest dramat na tym serwerze.
No.
Jaki boost ma?
Jest tam.
Jesteś?
Nie.
Zginął.
Padłem.
Ale tam da się chyba wejść.
No.
Da się tylko ten.
Ja mam pod totemem.
Tylko ja mam cekę na sobie, ja zrzucam to. Ceka tu leży jak coś. Było czyszczenie chyba.
Usunął wszystkie rzuty.
To musisz dobrze.
<laughs> Kurwa, i temy na dole.
Też spadłem.
Dobra, wsadzam do skrzynki, żeby nie było.
Idzie mi dać dwie.
Co?
Okej.
No bo jedną zrobię boosta, drugą wysadzę na drzwiach.
No to tepnę do ciebie.
Klapek, szaman,
Jeszcze przykrywka, kurwa, brakuje.
pierdolili się buty ktoś.
gumaki, sandały.
Tak.
Szamany ci kurwa zajebie. MaeK, magazyny.
Nie, teraz to jest magazyn lepszy.
Wziął mnie, wziął mnie.
O kurwa, gruby. Konrad. MaeK, pisz kurwa ja.
No co ty, raid ważniejszy tam niż magazyn.
A po co nam ceki? Rajdujemy.
Ale to nie, to wtedy ciebie weźmie grubego.
Co ona tak długo pikała, no?
O, ale pika ceka długo.
Teraz tam wejść.
Normalnie, na luzie.
No.
Uuu.
Ja za pierwszym razem skoczyłem. Z takimi lagami to nie wiem, czy wydacie radę.
No, czat trzeba
Kurwa.
Razy drabinki.
wyłączyć.
O kurde.
Czat trzeba wyłączyć. No ale...
Czekaj, gamer, posuń się. Ja tam skoczyłem jeszcze raz, daj mi szansę.
I ketchup musi się bawić. Nie, bo ketchup by sobie wyłączył serwer.
Weszło tu.
Jestem, jestem.
Nice.
Git. Musisz teraz tam skoczyć.
A mnie zrzuciło na dół.
Nie mów jak coś.
Po prostu odmurujesz.
No.
Tylko czekaj właśnie, jak tam wejść?
No i byłem tam.
I tak Jupiter musi widzieć pierwszy.
Jestem. Mam totem. Ale tu nic nie ma.
Serio?
No, jest takie dziadostwo, że...
Co ty?
To od góry te ściany.
Wystarczy, że ścianki odmurujesz, te żelazne.
No.
Pozdro 600.
Co za beznadzieja, no.
Napi.
Kozak widzowie.
To było na wszystko w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, to standardowo łapeczka, sub i dzwoneczek. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka!